Cześć, komentarz z dziś, do którego chciałabym się odnieść. W związku musi być idealnie, inaczej bez sensu w to dalej wchodzić. My jako ludzie mamy tendencję do tego, że wszystko musi być u nas idealnie, wszystko musi być super, nasz związek musi być ekstremalnie idealny. Ktoś kiedyś dał świetną metaforę do tego, że cudny, pyszny i smaczny i w ogóle idealny to jest tort. Tylko no umówmy się, jeżeli będziesz jadła kilka dni pod rząd ten sam tort albo przez kilka lat, czy on będzie cały czas tak świetnie i super idealnie smakował? Chcę przez to powiedzieć, że zwyczajne życie, takie po prostu okej, też jest w porządku. I to jest normalne, że czasami kłócimy się z naszym partnerem, że mamy zupełnie inne zdanie na różne tematy. Zobaczcie, my dzielimy świat na ten super, ekstra, idealny, a jeżeli nie, no to jest bardzo źle, jest tragicznie, nic nam się nie podoba i jest bardzo, bardzo źle. A zobaczcie, że jest jeszcze ta przestrzeń pomiędzy i ona jest całkiem spora. Jest to przestrzeń, która jest po prostu okej, która jest zwyczajna, codzienna. Clue tego jest taki, żebyśmy my codziennie potrafili tworzyć swój związek w tej codziennej przestrzeni. Oczywiście czasami będzie super, czasami będzie ekstra, czasami też będzie źle, może być też traumatycznie, ale to, co jest w środku, ta przestrzeń, którą wy możecie wypełnić, ona jest tutaj ważna i ona jest tutaj kluczowa.